Moc piekarnika 2500 W, duży, trzeba długo grzać. Ile to energii? Łopanie. Po drugiej stronie Airfry 1300, może 1800 W, mniejszy, mniejsza moc, no to musi być energooszczędny, prawda? Ale czy rzeczywiście tak jest, to sobie potestujemy, aby dostać potwierdzenie. Oczywiście te dane mogą nieco się różnić dla różnych modeli urządzenia. Do testów musiałem wyjąć pięknie zabudowany piekarnik 2500 W. Potrzebuję wpiąć go w taki watomierz, miernik poboru energii. Obok na osobnym mierniku frytkownica, takie fajne jajeczko. Na tabliczce napisane ma 1300 watów. Te same parametry, 200 stopni w piekarniku, termoobieg. Włączam w tym samym momencie i mierzę co 2,5 minuty wartości kilowatogodzin. Duże różnice i widać, jak Airfry idzie liniowo, cały czas tak samo. Piekarnik nagrzał się w 16 minucie, widać do tego czasu gwałtowny pobór energii, aby później nieco zwolnić, ale i tak załączanie grzałki w piekarniku co jakiś czas powoduje, że Airfry jest przez cały czas testów dużo, dużo niżej.